Czy wiedzieliście, że Polonia, rok 1863 Jana Matejki to jedyny obraz tego autora, który bezpośrednio odwołuje się do bieżących wydarzeń tamtych czasów?
Gdy w 1864 roku Matejko rozpoczął pracę nad tą kompozycją, miał zaledwie 26 lat. Poruszony przebiegiem powstania styczniowego postanowił skupić się na tej tematyce. Obraz został namalowany pod wpływem świeżych przeżyć i wspomnień artysty z czasów powstania styczniowego. Jan Matejko nie widział żadnych szans na publiczną prezentację obrazu. Obawiając się o bezpieczeństwo siebie i swojej rodziny oraz ewentualnych represji, postanowił schować płótno za piecem w domu, gdzie przeleżało kilkanaście lat. Po latach obraz trafił do rodziny Czartoryskich, współcześnie znajduje się w zbiorach Muzeum Czartoryskich w Krakowie. Obraz Polonia, rok 1863, jak możecie dostrzec, namalowany jest w brunatno-czarnej tonacji, o cechach szkicowości. Scena rozgrywa się w kościele, który często był w polskiej XIX-wiecznej ikonografii symbolem ojczyzny. Na obrazie jednak widać wnętrze sprofanowane przez wojsko, przybrane w liturgiczne szaty i pijące wino z mszalnych kielichów. W centrum obrazu znajduje się kobieta zakuwana w kajdany, ubrana w czarną, potarganą na ramionach suknię. Symbolizuje ona Polskę. Symbolika była dla odbiorców jasna. To cierpiąca, ale dumna Polonia, zniewolona przez rosyjskiego zaborcę. Strapiony kowal ze spuszczoną głową, przymuszony do swojej niewdzięcznej roli, czeka w gotowości z młotem w ręku, żeby wydać wyrok Polonii. Przygotowane dla Polonii kajdany leżą u stóp mężczyzn w rosyjskich mundurach. Jednym z nich jest Michaił Murawiow, generał-gubernator Litwy, który krwawo stłumił powstanie styczniowe. Drugi oficer, ukazany z profilu mężczyzna o ciemnym zaroście, miał być wzorowany na namiestniku Fiodorze Bergu, który brutalnie rozprawił się z powstańcami w Królestwie Polskim. Nieprzypadkowo to on surowo spogląda na Polonię.
Nieco dalej, u stóp Murawiowa, leży jego ofiara, czyli zamęczona Litwa. Na posadzce obok ciała kobiety widać zarys nagrobnej płyty. Obok postaci Polski widoczna jest Ruś w białej szacie, próbująca się uwolnić z rąk strażnika, który przemocą odrywa ją od Polonii. Rosjanina stara się powstrzymać polski więzień, ale to daremny wysiłek. Inny żołnierz wymierzył w pierś młodego Polaka kolbę karabinu. Ostrze bagnetu wycelowane jest w krucyfiks. Zdaje się, że rosyjski żołdak nieświadomie powtarza gest rzymskiego żołnierza, który ranił w bok ukrzyżowanego Chrystusa. Całej scenie przyglądają się z bólem siedzący po prawej stronie więźniowie, zapewne czekający na zesłanie na Sybir. Twarz matki tulącej niemowlę wyraża przerażenie. Mężczyzna z ramieniem na temblaku konwulsyjnie zacisnął pięść, jakby szykując się do obrony. Przed pochopnym czynem wstrzymuje go brodaty kapucyn. Zakonnik opiekuńczym gestem obejmuje także chłopca kulącego się u ich nóg. Po lewej stronie za generałami kłębią się rosyjscy żołdacy bezczeszczący kościół. Część wspięła się na ołtarz, wznosząc toast. Jeden z żołnierzy narzucił na siebie nawet księżowski ornat, a w rozłożonych rękach wznosi butelkę wódki i kielich mszalny. Jego poza zdaje się groteskowym odbiciem wiszącego na przeciwległej ścianie krucyfiksu. Warto też zwrócić uwagę, że na ścianie widoczny jest afisz proklamujący wybuch powstania w styczniu 1863 roku, a nad nim carskie godło, dwugłowy czarny orzeł z umieszczonym na jego piersi godłem Polski, orłem białym.
Polonia, rok 1863 jest wyjątkowym dziełem w całym dorobku Matejki. Jako jedyna dotyczy współczesnych dla autora wydarzeń, które miały duży wpływ na historię naszego kraju.